Pracownia Osmologii Laboratorium Kryminalistycznego Komendy Wojewódzkiej Policji w Bydgoszczy przeszła z wynikiem pozytywnym ocenę sprawności użytkowej psów specjalnych oraz certyfikację przeprowadzoną przez Centralne Laboratorium Kryminalistyczne Policji. W wyniku oceny warunków funkcjonowania i stosowanych rozwiązań w odniesieniu do wymogów opisanych w metodyce prowadzenia badań osmologicznych, Komisja Certyfikacyjna przyznała pracowni osmologii naszego laboratorium certyfikat dopuszczający ją do realizacji badań dla celów procesowych. W pracowni osmologii pracuje ekspert i dwóch przewodników, techników osmologii, którzy opiekują się sześcioma psami. Cztery owczarki są wyszkolone i posiadają uprawnienia do wykonywania badań, natomiast dwa są w trakcie szkolenia. Badania osmologiczne polegają na identyfikacji śladów zapachowych, które ludzie pozostawiają na miejscu np. przestępstwa i ich zabezpieczeniu. Następnie od osoby, która jest typowana jako sprawca przestępstwa, pobierany jest materiał porównawczy, czyli próbka zapachowa. Zadaniem psa jest wskazanie zgodności obu śladów, o ile taka istnieje. Oczywiście wszystko wcześniej musi zostać profesjonalnie przygotowane, a wyniki takich badań mogą być ważnym dowodem w sprawie karnej.